dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na podzielonym półwyspie powstała Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, czyli Korea Północna. Ten do bólu komunistyczny kraj w pierwszej kolejności został uznany przez swojego stwórcę, czyli Związek Radziecki. Polska uznała to państwo jako druga, niedługo po jego powstaniu, osiemnastego października tego samego roku. Na samym początku historii relacji Polski i Korei Północnej bycie tym symbolicznym numerem dwa właściwie nie miało znaczenia, jednak na przestrzeni kilku kolejnych dekad bywały momenty, kiedy te dwa kraje były sobie naprawdę bardzo bliskie. Pierwszy pozytywny wzrost relacji wynikał bezpośrednio z wybuchu wojny w Korei. W krajach bloku wschodniego, w tym oczywiście w Polsce, popierano narrację północnokoreańską. O agresję oskarżano Koreę Południową i Stany Zjednoczone. W rzeczywistości to Korea Północna najechała południe. W P R L u pojawił się znaczący ruch poparcia dla walczącej komunistycznej Korei. Odbywały się masowe wiece pod hasłem Ręce precz od Korei. Organizowano zbiórki podstawowych rzeczy, jak choćby koców, które później miały być wysłane do Korei. Informacje o wojnie pojawiały się na pierwszych stronach gazet, politycy chętnie wyrażali swoje poparcie dla tego narodu. Mieszkańców, żołnierzy, polityków czy też artystów północnokoreańskich powszechnie określano bohaterami, co miało podkreślić ówczesną narrację, wedle której Korea Północna walczyła z kapitalistycznymi imperialistami. Na północy Półwyspu Koreańskiego Polska założyła też szpital wojskowy, który miał służyć armii koreańskiej. Pracowali w nim Polacy. Niezwykle ciekawym epizodem tej wojny i ogólnie relacji Polski czasów P R L u z Koreą Północną jest wysłanie ponad tysiąca koreańskich sierot, między innymi właśnie do Polski. Miały się tutaj uczyć, wyrastać i wyrosnąć na zdyscyplinowanego obywatela. Szczegółowo opowiedziałem o nich w innym filmie na kanale. Po zakończeniu konfliktu Polska wysłała też bezzwrotną pomoc materialną do Korei Północnej w ramach pomocy w odbudowie tego kraju. Dostarczono między innymi surowce, maszyny i pomoc humanitarną. Zaangażowanie Polski w pomoc zniszczone działaniami wojennymi Korei Północnej było więc godne odnotowania i nie malało z czasem. Jeszcze w latach pięćdziesiątych przeprowadzano wymianę specjalistów różnych dziedzin między oboma krajami. Polska była realnie zaangażowana w odbudowę Korei Północnej. Pomagano choćby w odbudowie infrastruktury w Pjongjangu, a polscy urbaniści stworzyli plan odbudowy miasta Chongjin. Do końca lat pięćdziesiątych Polska miała przekazać Korei Północnej pomoc o wartości grubo ponad trzystu milionów złotych. Sprawiało to, że ten kraj był w czubie krajów dostarczających pomoc Północnej Korei.
Symbolem tego zaangażowania mogło być zaproszenie Polski do Komisji Nadzorczej Państw Neutralnych. Jej celem było utrzymanie pokoju na Półwyspie i pilnowanie postanowień traktatu rozejmowego. Powstała pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, czyli kilka dni po podpisaniu zawieszenia broni kończącego wojnę w Korei. W skład komisji wchodziła Polska i Czechosłowacja po stronie północno-koreańskiej oraz Szwecja i Szwajcaria po stronie południowo-koreańskiej. Polska delegacja stacjonująca w Korei składała się między innymi z żołnierzy i pracowników ministerstw spraw zagranicznych oraz spraw wewnętrznych. Wraz z biegiem lat istotność i kompetencje komisji znacząco malały, ale sam fakt, że to Polska została do niej zaproszona, należy uznać za nobilitujący. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Kim Ir Sen wybrał się w kilkutygodniową podróż do wschodniej Europy. W planach miał spotkanie z przywódcami państw socjalistycznych znajdujących się w orbicie Wielkiego Brata, czyli Związku Radzieckiego. Do Polski zawitał drugiego lipca. Na lotnisku witany był przez szczyty władzy, włączając w to premiera Józefa Cyrankiewicza. Głównym celem odwiedzin w Polsce i innych krajach były podziękowania za wsparcie kraju odbudowującego się po wojnie i zachęcanie do jeszcze większej pomocy. Krótko mówiąc, te zachęty się nie udały. Wiele krajów wsparło K R L D w mniejszym zakresie niż w okresie wojny koreańskiej i zaraz po niej. Polska nie zaoferowała Kim Ir Senowi nic ponadto, co zostało już wcześniej ustalone. Ale nie tylko na negocjacjach opierała się ta wizyta. Lider Korei Północnej spotkał się też z mieszkańcami Warszawy, został odznaczony Orderem Odrodzenia Polski, a także odwiedził koreańskie sieroty znajdujące się w ośrodku w Otwocku. To miasto stało się zresztą symbolem polskiej pomocy koreańskim sierotom i do dzisiaj na wieży Juche w Pjongjangu znajduje się tablica upamiętniająca Otwock jako miasto przyjaźni polsko-koreańskiej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku w ramach wizyty do Korei Północnej zawitał Józef Cyrankiewicz. Kres dość intensywnych relacji przyniósł jednak początek lat sześćdziesiątych. Jeszcze w drugiej połowie lat pięćdziesiątych Nikita Chruszczow, lider Z S R R, wygłosił referat, w którym potępił Stalina, ogólnie stalinizm i kult jednostki. Wstrząsnęło to blokiem wschodnim. W Polsce miała miejsce polityczna odwilż i właściwie odcięcie się od typowo stalinowskiej wizji kierowania krajem. Korei Północnej, a w szczególności Kim Ir-senowi, się to nie podobało. Ten kraj powstał dzięki Stalinowi i na wzór Związku Radzieckiego z jego czasów. Przepotężny kult jednostki do dzisiaj jest jednym z jego wyróżników, więc z perspektywy Pjongjangu taki polityczny zwrot szczytów władzy w Z S R R mógł jawić się w głowie lidera Korei Północnej jako zagrożenie dla jego pozycji. Co nie powinno dziwić, reżim w Pjongjangu zaczął się obawiać, że Polska nie jest już ideologicznie poprawna. Z tego powodu wysłani tu wcześniej północno-koreańscy studenci znikali z polskich uniwersytetów. Wracali do kraju. Zresztą tak samo jak wcześniej wspomniane sieroty.
Polska zakończyła bezzwrotną pomoc humanitarną dla Korei Północnej i oczekiwała przejścia w relacje partnerskie, już nie typowo pomocowe. Współpraca naukowa i kulturalna gwałtownie zwolniła. Trzeba jednak podkreślić, że apogeum złości Kim Ir Sena przypadało na początek lat sześćdziesiątych, kiedy Chruszczow wyraźnie podkreślił odejście od metod stalinowskich. Drugim czynnikiem, z powodu którego relacje między Polską a Koreą Północną musiały się pogorszyć, było gwałtowne oziębienie stosunków Związku Radzieckiego z Chinami. Pjongjang nie opowiadał się w tym sporze po żadnej ze stron, ale ogólnie mówiąc bliżej było mu do Chin. W naturalny sposób musiało to rzutować na relacje z Z S R R, a więc też siłą rzeczy z krajami mu podległymi, w tym oczywiście z Polską. Kilkupoziomowy kryzys relacji przetrwał jednak handel. W latach sześćdziesiątych Polska była jednym z najważniejszych partnerów handlowych K R L D, ale z perspektywy wartości wymiany nie była ona nawet bliska tej z Z S R R i Chinami. Z kolei dla Polski handel z Koreą Północną był tylko ułamkiem całości. Mimo powstania pewnych ideologicznych różnic, Pjongjang nie mógł zamykać się na wymianę towarów z innymi krajami socjalistycznymi, bo po prostu był od niej zależny. Wymiana towarowa Polski i Północnej Korei układała się na tyle przyzwoicie, że w połowie lat sześćdziesiątych powstało Polsko-Koreańskie Towarzystwo Maklerów, które miało obsługiwać część wymiany handlowej między tymi państwami. Pracowali w nim Polacy i Koreańczycy, a działało długo, bo do dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj warto wspomnieć, że handel z Koreą Północną nie był, powiedzmy, bezproblemowy, bo strona koreańska miała problemy z terminowym wywiązywaniem się z umów. Polacy niejednokrotnie podnosili ten temat w rozmowach przedstawicieli różnych delegacji. Efekty tych upomnień były raczej nikłe. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte to zdecydowanie okres znacznie mniej intensywnych stosunków między Polską a Koreą Północną. Kim Ir Sen co prawda wyszedł w końcu z inicjatywą do krajów będących w orbicie władzy Związku Radzieckiego, w szczególności tych z Europy Wschodniej, ale władze P R L-u nie wykazywały wtedy większej chęci, by prowadzić aktywną politykę w stosunku do komunistycznej Korei. Można nawet powiedzieć, że Polska była zdecydowanie mniej zaangażowana w kontakty z K R L D niż inne europejskie kraje bloku wschodniego. Wymowne jest, że Edward Gierek, ówczesny pierwszy sekretarz P Z P R, był wielokrotnie zapraszany do Pjongjangu. Za każdym razem jednak ignorował te zaproszenia i do Korei Północnej nigdy nie zawitał. Patrzył na ten kraj lekceważąco i nie widział w nim istotnego partnera. Takie postrzeganie północnej części Półwyspu Koreańskiego przez Polskę miało się jednak niedługo skończyć, a kluczowy dla takiego zwrotu miała być wizyta Wojciecha Jaruzelskiego w Pjongjangu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Jaruzelski poleciał tam jako minister obrony narodowej.
Korea Północna bardzo mu się spodobała. Chwalił jej obywateli za doskonałe wyszkolenie ideologiczne, ich dyscyplinę i ogólnie panujący porządek. Cenił też zaangażowanie Kim Ir Sena w rządzenie krajem. Z drugiej strony krytykował wszechobecny skrajny fanatyzm i wręcz karykaturalny kult jednostki. Co jednak najważniejsze, do Polski wrócił z ogólnie pozytywnym wrażeniem. Wprost przyznawał, że należy zaangażować się w politykę dwustronną z Koreą Północną. Uznał ten kraj za wartościowy i godny uwagi. Nie bez znaczenia była oczywiście jego zbieżność na polu polityki międzynarodowej z krajami bloku wschodniego. Mimo wszystko Wojciech Jaruzelski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku nie miał wpływu na kreowanie polskiej polityki zagranicznej i na realne zmiany w stosunkach z Koreą Północną trzeba było czekać. Ówczesne szczyty władzy P R L u nie były aż tak oczarowane tym krajem, jak sam Jaruzelski. Jednak kilka lat po swojej wizycie w Pjongjangu to właśnie Wojciech Jaruzelski został pierwszym sekretarzem P Z P R. Objęcie przez niego władzy w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku musiało skutkować otwarciem nowej karty w historii relacji z Koreą Północną, choć nie stało się to od razu. Niedługo po przejęciu sterów w państwie wprowadził stan wojenny i oczywistym stało się, że to sprawy wewnętrzne, przynajmniej przez jakiś czas, będą miały pierwszeństwo przed sprawami międzynarodowymi. Taka radykalna decyzja jak wprowadzenie stanu wojennego w Polsce spodobała się totalitarnej Korei Północnej. Tak zdecydowane rozprawienie się z opozycją było bardzo bliskie z filozofią prowadzenia polityki wewnętrznej przez reżim w Pjongjangu. Tenże reżim poparł działania władz P R L u, wysyłając do Polski trzy tysiące ton pszenicy w ramach raczej takiej symbolicznej pomocy. Sam Kim Ir Sen chwalił Jaruzelskiego jako polityka. Można potraktować to jako takie nieśmiałe podchody Korei Północnej względem Polski. Może nawet zapowiadające to, co miało nadejść za chwilę. A nadeszło coś istotnego, bo absolutny boom w relacjach dwustronnych Polski i Korei Północnej. Za punkt kulminacyjny trzeba tutaj uznać przyjazd Kim Ir Sena do Polski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. To była jego druga wizyta w naszym kraju, połączona z objazdem innych państw Europy Wschodniej, tak samo jak w latach pięćdziesiątych i w podobnym celu. Przywódca Korei Północnej miał w planach prosić o wsparcie materialne, ekonomiczne i wojskowe. Ze strony polskiej spotkał się z pozytywnym odzewem, co wywołało efekt kuli śnieżnej. W kolejnych miesiącach i latach kontakty na linii Warszawa-Pjongjang osiągnęły niespotykaną wcześniej intensywność. Pobyt Kim Ir Sena w Polsce bez wątpienia przyczynił się do gwałtownego ocieplenia polsko-północno-koreańskich relacji, które w drugiej połowie lat osiemdziesiątych były najlepsze w historii. Już nie tylko handel, ale również współpraca kulturalna, naukowa i gospodarcza weszły na znacznie wyższy poziom. Podkreśleniem tej serdeczności była rewizyta, którą Wojciech Jaruzelski złożył w Pjongjangu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Towarzyszyła mu duża delegacja, w skład której wchodzili między innymi członkowie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Przedstawiciele tego ministerstwa pojechali do Korei na specjalne zaproszenie Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego Korei Północnej, żeby zacieśniać współpracę aparatów bezpieczeństwa obu krajów.
Najważniejszym wydarzeniem wizyty Jaruzelskiego w Pjongjangu było podpisanie deklaracji o przyjaźni i współpracy między P R L-em a K R L D. Zaczęto przygotowywać się już po tym, jak Kim Ir Sen odwiedził Warszawę. Pjongjang przykładał bardzo dużą wagę do tego dokumentu i bardzo mu na nim zależało. W założeniach miał on potwierdzać, że stosunki dyplomatyczne między Polską a Koreą Północną osiągnęły najwyższy możliwy poziom. K R L D już wcześniej podpisało taką deklarację z kilkoma innymi państwami komunistycznymi. W postawie Jaruzelskiego było widać, że pozytywne wrażenie, jakie wywarł na nim pobyt w tym kraju w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, miało realne przełożenie na jego politykę względem niego. Oprócz spotkań liderów Polski i Korei Północnej odnotowano też w tamtym czasie kilkaset innych mniej istotnych delegacji, wyjazdy harcerzy czy też organizację wycieczek do Korei Północnej. W prasie północno-koreańskiej pojawił się też wywiad z Jaruzelskim, w którym między innymi ciepło wspominał Koreę Północną i zapewniał o swoim poparciu dla tego kraju w jego działaniach na arenie międzynarodowej. Sam Kim Ir Sen wspominał ówczesnego pierwszego sekretarza P Z P R jednoznacznie pozytywnie. Wielka przyjaźń nie trwała jednak zbyt długo. Już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku doszło do kolejnego ochłodzenia relacji. Wynikało to między innymi z faktu, że Polska nie zbojkotowała Igrzysk Olimpijskich organizowanych w Seulu mimo silnych nacisków Pjongjangu. Zresztą reprezentacje innych państw bloku wschodniego też wzięły udział w igrzyskach. Niezbojkotowanie igrzysk na terenie tego wrogiego z perspektywy Korei Północnej kraju było tak naprawdę tylko przyczynkiem do ostatecznego poróżnienia Polski i K R L D. Demokratyzacja naszego kraju była bardzo nie po myśli północno-koreańskim władzom. W oczach przedstawicieli Korei Północnej burzyła właściwie sens serdecznych stosunków z Polską. Relacje między oboma krajami szybko pikowały. Polska przestała być dla Korei Północnej partnerem i z wzajemnością. W dekadę lat dziewięćdziesiątych oba kraje wchodziły już nie jako przyjaciele, a jako przedstawiciele dwóch skrajnie różnych światopoglądowo światów. Wielka przyjaźń i współpraca zniknęły. Zanim to nastąpiło, Polska nawiązała jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku stosunki dyplomatyczne z Koreą Południową. Na tym etapie można było traktować to już jako taki symbol zmiany sposobu patrzenia na świat przez Polskę. Kim Ir Sen i Wojciech Jaruzelski szczerze ubolewali nad takim stanem rzeczy, ale nic nie mogli z tym już zrobić. A szczególnie Jaruzelski, który już nie trzymał w garści całego kraju. Kontakty między nową, demokratyczną Polską a komunistyczną Koreą nie zostały jednak całkowicie zerwane. Oczywiście były znacznie mniej intensywne i w porównaniu do lat wcześniejszych właściwie zepchnięte na margines. Ambasadorzy obu krajów nie zostali jednak wydaleni ze stolic. Ambasador Korei Północnej znajduje się w Polsce do dziś, a w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące piętnaście był nim nawet syn Kim Ir Sena, Kim Pyong-il.
Na przestrzeni lat ambasada Polski w Pjongjangu wielokrotnie udzielała także wsparcia wykładowcom i studentom Katedry Polonistyki na Uniwersytecie Języków Obcych w Pjongjangu, dostarczając im między innymi materiały dydaktyczne do nauki języka polskiego i polskie czasopisma. W dwa tysiące osiemnastym roku w Pjongjangu odbył się nawet specjalny koncert z okazji siedemdziesiątej rocznicy nawiązania stosunków dyplomatycznych przez Koreę i Polskę. Nie jest więc tak, że zmiana ustroju w Polsce doprowadziła do całkowitego porzucenia relacji z Koreą Północną. W oczywisty sposób po prostu przestały być politycznie istotne i stały się chłodniejsze. I tak pewnie zostanie, szczególnie w obliczu zacieśniania relacji na linii Polska-Korea Południowa. Nasz kraj, jako kiedyś jeden z przedstawicieli krajów bloku wschodniego, musiał i chciał stać po stronie Korei Północnej. Teraz, jako kraj demokratyczny, musi i chce stać po stronie Korei Południowej.